Święta za pasem, widzę, że pracy paniom nie brakuje na stoisku. Proszę powiedzieć, kto i z czym najczęściej do państwa przychodzi?
Najczęściej przychodzą do nas osoby, które właśnie robią teraz na ostatnią właśnie chwilę zakupy i chciałyby fajnie jakoś zapakować te nasze upominki dla najbliższych. Pojawiają się przeróżne rzeczy, od kosmetyków po ubrania, bieliznę, perfumy, jak również bardziej zabawne rzeczy, takie jak na przykład gumowe jakieś smoki, które swoim kształtem trochę utrudniają nam pracę, aczkolwiek no jest ciekawie, jest wesoło i na pewno forma tego zapakowania prezentu jest ciekawa i sprawi pewnie radość niejednej osobie.
Czy był taki prezent, którego nie udało się zapakować?
Nie. Nie ma takiej możliwości. Nasze śnieżynki właśnie działają prężnie i staramy się podołać wszystkim wyzwaniom, także nie ma takiej możliwości, aczkolwiek jeszcze kilka dni przed nami, także zobaczymy, co z tego będzie.
Kilka dni i to chyba najgorętszych, bo z reguły kupujemy prezenty na ostatnią minutę. Jesteście przygotowane?
Jesteśmy przygotowane, tak jak widać właśnie cały czas, bez chwili przerwy działamy, aby każdy prezent został zapakowany. Musimy pomóc Mikołajowi w tej ciężkiej pracy, dlatego właśnie Plaza postarała się o to, aby tutaj w punkcie pakowania prezentów były śnieżynki, które cały czas pakują prezenty i teraz właśnie przez te najbliższe kilka dni będziemy jeszcze więcej, jeszcze szybciej i jeszcze lepiej pakowały wszystkie upominki.
Prezenty pakujecie właściwie cały dzień, tak?
Prezenty pakujemy w dni od poniedziałku do piątku od godziny 12 do 20, natomiast w weekend od godziny 11 do 20. Działamy również w Wigilię, także warto o tym pamiętać dla wszystkich zapominalskich bądź osób, które po prostu dużo pracują, mogą zjawić się jeszcze w Wigilię i skorzystać właśnie z naszej pomocy. My bardzo chętnie zapakujemy każdy prezent.
Każdy zakupiony w Toruń Plaza.
Tak, prezent, upominek musi być tutaj właśnie z plazy, musi być zakupiony na terenie plazy, a nieważne co to jest, ważne, żeby było właśnie z tego miejsca. Należy przyjść do nas, okazać paragon, a my już zrobimy całą resztę.
Rozumiem. Ile prezentów dziennie pakujecie?
Oj, bardzo dużo. Teraz z każdym dniem bliżej świąt ta liczba się powiększa, także nawet nie jestem w stanie tak na tą chwilę określić, ale naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Jeszcze jedno pytanie. Czy będzie Pani miała siłę zapakować własne prezenty?
Powiem, że pracujemy naprawdę bardzo Dużo, ale myślę, że te własne prezenty sprawiają jednak najwięcej radości i mimo tego, że atmosfera jest świetna, to dla najbliższych zawsze te prezenty są najlepsze, więc na pewno wystarczy tych sił i radości, by jeszcze zapakować te ostatnie kilka prezentów.